Janusz Weiss został ojcem po sześćdziesiątych urodzinach. Otrzymał od losu dzieki ukochanej kobiecie. Środowisko dziennikarskie od wczoraj jest w zalobie. Wszystko z powodu upublicznienia informacji o śmierci Janusza Weissa. Współzałożyciel Radia Zet odszedł, jak napisał jego syn, po walce z okrutna choroba dziesiątego marca. Weiss był jedna z najbardziej popularnych gwiazd polskiego radia. Miał wyjątkowo rozpoznawalny głos i świetne wyczucie trendów. Dzięki czemu wraz z Andrzejem Wojciechowskim był w stanie założyć jedna z najpopularniejszych prywatnych rozgłośni radiowych. W Radio Zet prowadził dwie autorskie audycje Dzwonię do Pani, Pana w bardzo nietypowej sprawie i Wszystkie pytania świata. Nie wszyscy słuchacze dziennikarze zdają sobie sprawę z faktu, że Janusz Weiss przeżył w życiu jedna wielka tragedię i jeszcze większe, a niespodziewane, szczęście. Mężczyzna był za życia dwukrotnie żonaty. Jak dowiedział się magazyn Viva, jego pierwsza wielka miłość była Grażyna, z której ślub wziął w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Jak wspominała Anna Bikont, wspólne mieszkanie Janusza i Grażyny było wypełnione cieplem i dobrocia. Można tam było wpaść nawet w środku nocy. Choć małżeństwo było niezwykle szczęśliwe, to nie doczekało się dzieci. Zostało to przerwane przez przedwczesną śmierć Grażyny. Żona dziennikarza odeszła w dwa tysiące piątym roku. Na szczęście Janusz Weiss nie musiał spędzić reszty życia w samotności. Niedługo później poznał Maszę i wziął ślub po raz drugi. Doczekał się z nia dwóch synów. Pierwszy urodził się, gdy Weiss miał sześćdziesiąt lat, a drugi dwa lata później. Z Masza późno postaraliśmy się o dzieci, bardzo przyjemnie jest mieć dzieci. Dzięki chłopcom częściej się uśmiecham, esa zabawnie przyznał dziennikarz w rozmowie z kulisami Sławy T V N.